Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku e, sprawdzimy, jak wygląda e, radiator w PlayStation cztery po niespełna półtora roku użytkowania. Zabieramy się tutaj do rozkręcenia. Pierw to musimy tutaj zerwać tak zwane te nalepeczki od, od gwarancji. Ciężko tu mam podejść. Dobra. Pod tymi tutaj nalepkami ukryta jest śrubka. Dobra. Te nalepki sobie odłożymy. I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery śrubki. Wykręcamy je. Tutaj inny śrubokręcik, żeby mi było łatwiej. To jest, zacznijcie otwierać tutaj od tej strony, co odkręcaliście te śrubki. Tylko w, e, musicie wiedzieć, że zrywają te tutaj nalepki od tej gwarancji, no to wiąże się z tym, że już e, <clears throat> ta konsola e, nie będzie miała tutaj, e, no nie będzie jej przysługiwała gwarancja, ponieważ zostały zerwane te plomby od gwarancji. Jak sami widzicie, po półtora roku dosyć to nie za ciekawie wygląda. Cały radiator jest, pod spodem jest radiator, to jest wentylator. Jak widzicie, cały jest zawalony w kurzu. Na pewno to ee, no, jak widzicie, na pewno ten radiator nie jest wyważony. Jak ma tutaj z tej strony ma większą ilość kurzu, z tej strony ma mniejszą, czyli by to skutkowało uszkodzeniem tutaj tych łożysk. Zaraz zobaczymy. Dostaniemy się tutaj do tego radiatora pod spodem. Odkręcimy tutaj te dwie śrubki. Tutaj z tej strony chyba. O, kamera się przesunęła. Zaraz moment. O. Tak trochę nieprzygotowany jestem do tego, czy można powiedzieć, poradnika, ponieważ dzisiaj jest niedziela, mam trochę pracy. Nie mogłem go zrobić w ciągu tygodnia i dlatego teraz na żywca, bez przygotowania. Bo te śrubki są długie jakieś, zaraz zobaczymy. To jedna z tych dłuższych śrubek. No, nie wiem, czy to widać na kamerze, widać.
Tu się zaczepiło. Dobra, jest. A, położymy lewa, prawa. To prawda pewnie to nie ma znaczenia. I jeszcze tu są te do trzymania, te trzymają. Wykręcimy te z tej strony. I jest z tej strony. Tutaj to wykręcimy. Dobra, tutaj jest jakiś kabelek, widzę. Zapewne trzeba go wypiąć. Tu jest kabel. To musimy go pewnie wypiąć. Zaraz zobaczymy. Ta, on jest tylko wsuwany, wypniemy go. To jest pewnie do, do jakichś pewnie czujników, pewnie od tego, od zasilacza. Dobra. Nie sądzę, że to był główny zasilający. Dobra, pomału to wyciągniemy. Tutaj lekko postaram się to podwadzić z tej strony. Mocno siedzi. Wszystkie śruby wykręciłem? Nie wszystkie. Zaraz to wysuniemy, trzeba tylko podwadzić i będzie dobrze. Dobra, z tej wyszło. Z tej też wyszło. Dobra, wyskoczyło. A, dlatego ciężko. Dlatego miało ciężko wyjść, bo tu jest, widzicie, zaraz wam pokażę. Ciężko to szło, bo tu siedziło jeszcze tutaj. To jest to główne właśnie zasilanie. Tutaj idzie z zasilacza. Tutaj no to płytę główną i to dlatego tak ciężko miało nam wyjść. E, teraz zobaczymy, jak to wygląda ten radiator. Nie wiem, czy to jest widać, ale jest ten prześwit tego, tego radiatora jest trochę taki znikomy. Ja będę zaraz musiał kamerę wyłączę i pójdziemy tutaj, ja wezmę do warsztatu, pójdę i przedmuchamy to trochę powietrzem. Trzeba będzie tak prze-, przedmuchać to powietrzem, żeby ten syf tutaj nie wleciał nam do, bo tu od razu mamy e, ten napęd tutaj tego Blu-raya, żeby tam tego syfu się tutaj nie dostało, to przedmuchamy trochę w tą stronę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj. I tu tak samo idzie, całe to wszystko jest, te podzespoły elektroniczne zawalone są kurzem. No. No, tam gdzie są stosowane wentylatory, no to każdy wie, że to wszystko działa jak odkurzacz, no i każdy, każdy Brud, syf, wszystko wciąga do środka. Dobra, na razie to wyłączę i zaraz przejdziemy i to przeczyścimy. Dobra, teraz tak, tutaj mamy, jesteśmy. Ja tu posłużę się tego pistoletem i sprężonym powietrzem. Wyczyścimy tutaj cały ten radiator i wentylator. I też jak macie sprężarkę w domu jakąś, to dobrze by było, żeby ta sprężarka miała jakiś tam odwadniacz. Bo jak wiecie, sprężone powietrze ze sprężarek zawiera też dużo wilgoci, dużo wody, to nie chcielibyśmy, żeby tutaj zamoczyć tutaj cały ten układ. To dobrze by było, żeby był na tej sprężarce osuszacz, albo to są takie puszki sprayu ze sprężonym powietrzem, też można wykorzystać. Zaraz tylko opuszczę, opuścimy tę kamerę na podajniku takim, dobra, i wyczyścimy. Starajcie się tutaj przydmuchywać w tą stronę, tutaj nie dmuchać tutaj w tą stronę, ponieważ tu jest cały ten układ optyczny od płyt i no nie chcielibyśmy, żeby tam się syf dostał do lasera, bo od spodu to jest odsłonięte i cały ten brud mógłby się dostać. To tutaj, tutaj, tutaj nie dmuchałem w ogóle, tylko tutaj. Jak widzicie, syfu jest dużo. Dobra. No, zaraz pokażę wam, jak może wentylator głośno chodzić. Pełne obroty, więcej. Dobra, psikniemy jeszcze z tej strony tutaj. Tutaj sprawę z konsolą mamy załatwioną. Teraz weźmiemy, teraz ustawimy go i weźmiemy. Też jest najważniejszy tutaj element, to jest cały zasilacz. On jest też chłodzony tutaj z tego wentylatora, co go tam przed chwilą czyściliśmy i tutaj też by się przydało e, całe to przeczyścić. Zaraz zobaczycie, ile tu kurzu jest.
Dobra, takie teraz jest czyste. Dobra, przejdziemy teraz do domu i zaraz to wszystko skręcimy. Teraz przystąpimy do e, tutaj złożenia. Jak widzicie, wentylator jest czyściutki, radiator też jest czysty. Od razu konsola będzie trochę ciszej e, pracowała i będzie się lepiej chłodziła. Teraz tak, e, zanim zaczniemy to wszystko składać, składać, e, trzeba sprawdzić wszystkie tutaj te przewody. Czy któryś z tych przewodów przez przypadek nie wyciągnęliśmy. Tu jak widzicie, to jest chyba przewód, co to jest? O, to jest przewód U, do Wi-Fi, Fifi Rifi jest przewód, tutaj widzę. Fajna antena, zrobiona chyba z puszki od Coca-Coli. Dobra, składamy to teraz pomału. Tu jest w ten sposób. Dobra, jest. Doszło. Tutaj doszło. Tu doszło. Tutaj też doszło. Tu wskoczyło. Na miejscu jest, na miejscu. Musicie sprawdzić, czy te, nie wiem, czy to widać na kamerze, te krawędzie tutaj, żeby to wszystko podochodziło z tej strony i tak samo tutaj, co macie tutaj, co ta śruba będzie trzymała, też ta krawędź musi być zetknięta z tą drugą krawędzią i to samo tutaj ściśnięte. Wpinamy tutaj ten, ten kabelek też mocno z całej siły. No i przystępujemy tutaj do skręcania. Dobra, tutaj też doszło, to jest. I teraz te magiczne blaszki. Tutaj tym śrubokrętem. Wszystko dokręcacie tak z umiarem, z umiarem, lekko, żeby nie pourywać, bo to wszystko akurat wchodzi tutaj. Te plastiki są delikatne. Dobra, to jest dokręcone. Dokręcone wszystko, te blaszki się trzymają, te śruby, wszystko wzięte, ok. O, zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy, no to najwyżej już nie będę tego nagrywał, ale ja pójdę zaraz i jak widzicie tutaj jest kupę kurzu.
Tak, ten ja to pójdę po... Trochę przedmucham to powietrzem i zaraz to e, skręcimy dalej. Pokrywa obudowy wyczyszczona i e, zabieramy się tutaj za składanie. Od tej strony wkładamy, tutaj do tej. Tu są te magiczne śrubki. Dobra, i tu wszystko jest skręcone. Można nakleić te magiczne nalepki. Dobra. No już wszystko skręcone. To wygląda tak. O. Niektórzy jeszcze przerabiają te chłodzenia tutaj w tych konsolach, robiąc tutaj taką zwaną dziurę, ale to nie radzę Wam tego robić, żeby to powietrze zasysało. Lepiej zastosować jakąś taką podstawkę chłodzącą tutaj pod całą konsolę, ponieważ jak tu zrobicie otwór, to konsola nie będzie już pobierała stąd powietrza i stąd i nie będzie chłodziła tutaj przy okazji dysku i tutaj tych głównych podzespołów góry kondensatorów, tylko będzie cały czas powietrze stąd brane. Niektórzy tutaj wycinają otwór, żeby tu lepiej chłodziło procesor, no ale to jest głupota robienia, ponieważ stracimy wtedy tutaj chłodzenie tutaj dysku i tych górnych tutaj kondensatorów i od góry płyty. Lepiej tam nic nie przerabiać, lepiej kupić sobie tutaj taką zwaną podkładkę pod, pod laptopa, postawić i ona lepiej zda egzamin niż jakieś tam wycinanie tutaj otworu, żeby więcej powietrza konsola zasysała. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.